Na terenie województwa łódzkiego w pierwszym kwartale 2019 roku skontrolowanych zostało 12 400 zwolnień lekarskich. Kontrole skutkowały wstrzymaniem wypłaty zasiłku chorobowego na kwotę 842 tysięcy złotych.
W pierwszym kwartale bieżącego roku po raz pierwszy kontroli poddane zostały zwolnienia lekarskie, które są wystawiane już wyłącznie w wersji elektronicznej. Nieprawidłowości w wykorzystywaniu zwolnień wciąż się zdarzają, ale zakładowi łatwiej je teraz dostrzec i zweryfikować.
W ramach kontroli prawidłowości orzekania o czasowej niezdolności do pracy w naszym województwie skontrolowano 9300 zwolnień. Zakwestionowano 7% z nich i uzyskano kwotę 171 400 zł. W ramach kontroli prawidłowości wykorzystywania zwolnień lekarskich przeprowadzono 3100 kontroli. W 11% skontrolowanych przypadków wstrzymano wypłatę zasiłków na kwotę 670 i 600 zł.
Czas zwolnienia ma służyć rekonwalescencji. Nie można więc także podejmować działań w trakcie zwolnienia lekarskiego, które mogłyby zakłócać ten proces. Nie można więc kopać w ogródku, jeżeli ma się chory kręgosłup, biegać w maratonach czy remontować mieszkania. Tymczasem nieprawidłowości w wykorzystywaniu zwolnień lekarskich są często z tym właśnie związane, jak i z wyjazdami na wycieczki zagraniczne, wakacje czy też z braniem udziału w zawodach sportowych. Przykładem nieprawidłowego wykorzystywania zwolnienia może być też przypadek urzędnika jednej z instytucji, który w czasie choroby u jednego pracodawcy wykonywał pracę zarobkową w innej instytucji. Zdarzyła się też osoba, która utrzymywała, że w czasie choroby nie wykonywała swojej pracy zarobkowej polegającej między innymi na szyciu, a jednocześnie na portalach społecznościowych zamieszczała posty z ofertą sprzedaży swojej najnowszej kolekcji, dopiero co wyjętej spod igły.
ZUS przypomina, zasiłek chorobowy wypłacany jest jako ekwiwalent pieniężny za brak możliwości zarobkowania i wykonywania pracy z powodu choroby. Dlatego w czasie zwolnienia lekarskiego nie wolno wykonywać żadnej pracy zarobkowej.